Cześć, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj mamy bardzo wietrzny dzień, całą noc wiało. Postanowiliśmy się wybrać do lasu, żeby zobaczyć, jakie wietrzysko szkody wyrządziło. Już na samym wstępie mogę Wam pokazać, jak wyglądają początki lasu. Zobaczcie, wielkie drzewa, sosny przewrócone. Także idziemy w taką wietrzną pogodę do lasu. Zobacz, co się dzieje. Zapraszam na materiał, oglądajcie. O, tutaj możecie zobaczyć kolejne drzewo przewrócone. Ogrom zniszczeń się ukazuje pomału. Tam wielkie następne. Tam kolejne są pochyły. Tak jak widzicie, radziłbym, żeby w taką pogodę po prostu nie biwakować, nie wybierać się do lasu. Ja to robię oczywiście na własną odpowiedzialność. Oczywiście pogoda jest nieprzewidywalna. Przestrzegałbym wszystkich, którzy obozują gdzieś pod suchymi konarami drzew. Jak widzieliście, tamte drzewa wcale nie były uschłe, wiatr je powalił. Tu już widzę następne drzewo złamane jak zapałkę. Zaraz wam pokażę. Już możecie zobaczyć. Tam brzozy powalone. A tutaj kolejne drzewo jest złamane jak zapałka. A tam, jak widzicie, kolejny wiatrołom. Tam jeszcze kolejny. Zobaczcie. Poprzechylane drzewa, połamane, powyrywane z korzeniami. Także starajcie się nie wybierać w taką pogodę do lasu. Zobaczcie, te wszystkie drzewa się bujają. Cały czas mocno wieje u góry. Po prostu one się łamią jak zapałki. Zobaczcie, tu jest kolejne. Oczywiście później, jak pogoda ustanie, wiatry, przyjedziemy tutaj znowu. Może te drzewa nam posłużą na budulec jakiejś ziemianki. Zaczniemy po prostu pracę nad ziemianką. Zbliża się wiosna. Ale słuchajcie, naprawdę zaczyna tak mocno wiać, że chyba nie warto ryzykować. Trzeba po prostu wychodzić z tego lasu i udać się do domu. Tak wieje, że po prostu aż zatyka. Chociaż mam szalokominiarkę, ale naprawdę bardzo ciężko się oddycha, tak zawiewa. Tam, jak widzicie, wielka złamana brzoza w połowie. Tam kolejne odnogi brzus pospadały.
Także wiatr robi swoje. Także trzymajcie się i do zobaczenia w terenie w lepszej pogodzie. Cześć!